Przyszło moje zamówienie z Puccini, zaraz Wam pokażę, co konkretnie wybrałam, jakie modele. W ogóle na stronie Puccini są bardzo fajne promocje teraz, więc jeżeli szukacie walizek, to zostawiam Wam tutaj link i naprawdę Wam je polecam. Ta torba jest bardzo fajna, zobaczcie, ona jest taka idealna na jakiś krótki wyjazd, a przy dzieciach to nawet na jednodniowy wyjazd, bo zawsze się bierze a to jakąś bluzę, jakby się zrobiło chłodniej, a to coś na zmianę, więc myślę, że będzie przez nas często używana. W tle też jest zestaw walizek, patrzcie, jaka ta jest urocza, taka mała pszczółka, no słodka jest. Dodatkowo ja też mam kod zniżkowy, który Wam tutaj zapiszę. Wezmę sobie kamerę i pokażę Wam resztę. Tak wygląda zestaw walizek, który wybrałam. Piękne są, ale wiadomo, że w walizkach nie tylko o to chodzi, żeby były piękne. Przede wszystkim są bardzo pojemne, ale też łatwo się je prowadzi. Zobaczcie, ja tutaj jedną ręką sobie obracam walizkę. Są ciche, koła są bardzo skrętne. Pokażę Wam, jak ta średnia wygląda w środku. Mamy tutaj dwie przegródki standardowo, kieszeń z siateczką zapinana na zamek. Pakowna jest, naprawdę jest pakowna. Na stronie Puccini znajdziecie nie tylko torby czy walizki, ale na przykład też akcesoria i wiele innych fajnych rzeczy. Ja sobie wybrałam jeszcze takie dwie kosmetyczki. Ta jest naprawdę spora, ta jest mniejsza i razem tworzą bardzo fajny, praktyczny zestaw. Zostawiam Wam tutaj link z kodem wakacje 10 jest dodatkowe 10% zniżki i ta promocja trwa już od teraz do 11 lipca.